Cześć. Dzisiaj nagrywam w pierwszej dobie po mastektomii podskórnej. Mm. No, nie powiem, że nie boli, aczkolwiek tutaj mm, pielęgniarki bardzo dbają o to, żeby nie bolało, więc za każdym razem, kiedy poczuję, że coś boli, to dostaję przeciwbólowo kroplówkę, na zmianę pyralginę, paracetamol i ketonal. Ręka jest trochę opuchnięta. Węzły zostały usunięte również, oprócz najwyższego piętra, więc mam nadzieję, że to pozwoli mi zachować jednak ruchomość tej ręki. I co? Ciężko mi się mówi, ale tylko dlatego, że po prostu jestem tak ściśnięta bandażem, że nawet gdybym nie miała mastektomii, to ciężko byłoby mówić, bo chodzi o to, żeby uniknąć właśnie tych obrzęków. I zdaje się, że jutro już wyjdę do domu, więc dostanę, znaczy mam już za sobą taki mm, specjalny biustonosz korekcyjny, który będzie mi trzymał pierś na miejscu. Mastektomia jest podskórna, czyli została mi cała skóra łącznie z brodawką. Póki co mam włożony ekspander, do którego po prostu będzie dopompowywana woda, a właściwie sól fizjologiczna. No i dzięki temu ta skóra się nie przyklei, jakoś nie, nie wydarzą się jakieś rzeczy, które będą, że trzeba będzie na przykład odrywać tą skórę. I powiedzmy tam, po, jak się już dobrze wszystko zagoi, po jakichś trzech miesiącach będę mogła mm, założyć też już normalnie protezę, czyli silikon. I powiem Wam, że na dzień dzisiejszy, jak widziałam przy zmianie opatrunku, to ta pierś jest po prostu mniejsza, ale jest, wygląda normalnie oprócz tego, że jest mniejsza. No i świadomość tego, że lada moment będzie można tam założyć silikon, jest naprawdę spoko. E, najgorsze w tej operacji dla mnie było, była nie wcale operacja, ani to, jak się czuję po niej, bo faktycznie no jest to uciążliwe, jedną ręką trudno jest cokolwiek zrobić. Najgorsze było to, że trzeba było być na czczo przed operacją. Na czczo to znaczy również bez wody. I ponieważ zbierało mi się dosyć dużo krwi w tej ranie pooperacyjnej, no to niestety musiałam nie jeść jeszcze przez kolejną dobę. Więc w sumie nie jadłam od przedwczoraj i zjadłam dzisiaj dopiero obiad, więc zjadłam obiad, zjadłam w ogóle jakiekolwiek jedzenie, mogłam tylko moczyć usta.
Po trzydziestu chyba sześciu godzinach, a ja jestem jak mysz. No i mam taki wężyk, który jest do, który wychodzi z piersi i pojemniczek, do którego zbiera się ta chłonka i krew. No i tak naprawdę, gdyby nie to, że po prostu jest to duża rana, no bo to jest wycięcie wszystkiego, co było w środku w piersi, plus węzły chłonne, to dziewczyny, które miały obok mnie na przykład kwadraktomię albo kwadratektomię, albo jakieś takie wycinanie tylko guzków, to one wyszły następnego dnia, więc to nie jest coś jakiegoś tam bardzo skomplikowanego. Wyglądam też nie najlepiej, bo niestety nie mam makijażu, bo nie mogę mieć makijażu. Myślałam, że będzie gorzej, ale nie jest tragicznie. Oczywiście najbardziej zależy mi teraz na rehabilitacji tej ręki, która jest faktycznie spuchnięta, no ale ona jest też spuchnięta, to nie jest tylko tak, że już mam jakieś zastoje limfatyczne, tylko to jest, to jest też kwestia po prostu opuchlizny takiej pooperacyjnej. Jutro pewnie będę wiedziała coś więcej, jak przyjdzie lekarz. A póki co mm, mam taki fajny trójkącik, na którym trzymam rękę, pokażę wam. Taki, żeby ręka była po prostu cały czas pod kątem, żeby była wyżej. Tak też śpię. W ogóle okazało się, że najlepiej śpi mi się na siedząco. Ja zawsze spałam na brzuchu, więc dla mnie w ogóle spanie na plecach to jest dramat, a to spanie na siedząco okazuje się, że przy tej ilości środków znieczulających jest w ogóle nieodczuwalne i jest na pewno lepsze niż spanie tak na płasko. Więc e, nagram Wam coś, jak już będę w domu i będę wiedziała, w której dobie tak naprawdę zaczyna się człowiek czuć najlepiej. Mm, mi dokucza ten brak możliwości takiego pełnego oddychania, bo to pełne oddychanie nie wynika jakby z samej blizny, bo mnie ta blizna nawet jakoś bardzo nie boli, tylko chodzi o to, że po prostu zobaczcie, to jest tak ściśnięte, że aż mi tutaj mięso wyłazi górą, bo tak jest ściśnięty bandaż. Mam nadzieję, że z tym stanikiem korekcyjnym będzie łatwiej i wtedy będę mogła oddychać pełną piersią. Także kolejny filmik, jak już będę w domu. Nie ma co się bać. Jestem w Magodencie. To jest chyba z grupy LuxMed, o ile dobrze się orientuję. Operował mnie doktor Czerniawski. Zrobił mi piękną, piękne cięcie, więc myślę, że jak się to wszystko wygoi, to nie będzie śladu. A póki co odpoczywam i czekam na jedzonko. Trzymajcie się. Będę nadawać za jakieś dwa trzy dni. Na razie.